Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem znowu w hodowli kur i kaczek, które są gdzieś tam, tam, tam daleko. Jeszcze perliczek, które są tu. Skubią trawę, jakby krowami były. Koza. Tam daleko też są bale, nie wiem, czy widzicie, ale widać, może przybliżył. Dzisiaj będzie krótszy odcinek, 5-minutowy. Co koza? Ta koza czasami nawet stąd zeskakuje. Cześć. O! Kurczę, nie było widać. Chodź, koza. Idź. Teraz wam pokażę, może akurat się uda. Będzie ten głos perliczek. Chyba się nie udało. Nie udało się. One chyba jakąś żabę zjadły, bo kichają i piją strasznie teraz wodę. Wrzucimy im trochę pszenicy na pole. O kurczę, nie ma tego. Bądelka jakiegoś. Chyba będzie łopatka. Tyle wystarczy. Nie udało się chyba.
Kamerunki beczą. Perliczkom trzeba niedługo lotki podciąć, bo niedługo przez płot mogą pójść. Bo strasznie, strasznie wielkie skrzydła one mają. Subskrybujcie mój kanał. Teraz powiem, jakich youtuberów bardzo, nie bardzo, ten. Polecam subskrybować jakichś youtuberów. Pierwszy youtuber: Hodowla Kur. Drugi Podkarpacki Hodowca. Trzeci Sizek Games. No i to by było ode mnie na tyle. I z tego odcinka też na tyle. Trzymajcie się, cześć.